Chce pani powiedzieć, za, że za P R L-u mieliśmy lepszą żywność przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem?
chwili. Mi. Oczywiście, że tak. Nie była bez porównania.
Lepiej się odżywialiśmy?
Nie było takiego wyboru, nie było tylu kolorów, bajerów, etykiet, ale była jakość. Wówczas, jeżeli producent mięsa dodał więcej niż trzydzieści procent wody do produktu, to produkt był kwalifikowany jako zafałszowany, a w tej chwili się do mięsa, które kupujemy na wagę, tego kulinarnego, dodaje do osiemdziesięciu procent wody i to nie jest zafałszowanie, tylko tak zwana wysoko wydajna technologia. Ponieważ takie rozcieńczone mięso jest nietrwałe, to muszą być dodane konserwanty, substancje, które obniżają aktywność wody, to są fosforany, cukier, yy, różne hydrokoloidy. Trzeba to dobarwić i to ładnie wygląda, nie najgorzej smakuje, ale wartość żywieniowa jest bez porównania gorsza.
Rozumiem, że chodzi o to, żeby ten termin, y, przydatności był dłuższy, tak? Jak najdłuższy.
Dokładnie. To tego wymagają sieci handlowe.